A u ciebie co? Tęskniłeś? Tęskniłeś? No, ile razy ja to sobie wyobrażałem? Kim tu do cholery jesteś? Ja się nie potrafię do ciebie gniewać. No nie potrafię. Ty mówisz serio? Czyli. niedługo znikniesz? Pani córka nie chce się na razie z panią widować. Dlaczego? Janek, to nie może tak być. Tęskniłam za to nie jej nie kochać, mimo wszystko. Mateusz mówił, że ją kocha bardzo, bardzo mocno. No i nie kłamał. Miłość jest ważniejsza niż kasa. Zawsze ją tu przewożę, rozumiem się? Kolejny dzień bez ciebie. To jest jakaś ściema, Jo! Tam dojdzie do tragedii, ja to czuję. Myślałem, że mogę ci ufać. Może tylko w jego głowie to wszystko jest prawdziwe. Wiesz, że jesteś miłością mojego życia. Moją pierwszą. Jedyna miłość.